Od dziś zmiana dla 20 milionów Polaków. Szczegóły Profilaktyka 40+. Premier: w odpowiednim momencie musimy wychwytywać problemy ze zdrowiem. Polacy są bardzo empatyczni, ale czasem zapominają o sobie, powiedział premier Mateusz Morawiecki na konferencji prasowej o programie Profilaktyka 40+. Jak podkreślił, program ten ma pomóc, by w odpowiednim momencie wychwycić problemy ze zdrowiem. Zaczynamy odbudowę zdrowia publicznego, stwierdził z kolei minister zdrowia Adam Niedzielski. 1 lipca wystartował program Profilaktyka 40+, który, jak zaznaczył premier, jest elementem Polskiego Ładu. Po wypełnieniu specjalnej ankiety w internetowym koncie pacjenta osoby po 40 otrzymają e-skierowanie na pakiet badań. Mam nadzieję, że 1 lipca zostanie w naszej pamięci, bo uruchamiamy bardzo konkretne projekty, Profilaktyka 40+ i zniesienie limitów do specjalistów. Zaczynamy odbudowę zdrowia publicznego, powiedział z kolei minister zdrowia Adam Niedzielski. Bardzo rzadko o tym mówimy, ale profilaktyka to też przecież forma przygotowania się do walki z pandemią, dodał. Jak przekazał Niedzielski, program jest skierowany do 20 milionów osób. Sam z tego programu skorzystam. Żona by mnie okrzyczała, jakbym tego nie zrobił, dodał minister. Także premier zadeklarował, że wykona proponowane w programie badania. Pakiet badań dla 40-latków i starszych, Profilaktyka 40+, to program badań profilaktycznych dla Polaków od 40 roku życia. Jak podano na rządowych stronach, dzięki dobranemu pakietowi badań laboratoryjnych będzie można oznaczyć czynniki ryzyka chorób lub wykryć objawy na wczesnym etapie, co znacznie przyspieszy proces diagnostyczny. Od 1 lipca po wypełnieniu ankiety w internetowym koncie pacjenta osoby po 40 otrzymają e-skierowanie na pakiet badań. Następnie pacjenci mogą zapisać się na badania w placówce, która realizuje program. Osoby, które nie korzystają z IKP, będą mogły zapisać się na badania w ramach programu za pośrednictwem infolinii domowej opieki medycznej. Zniesienie limitów do specjalistów także od 1 lipca nie obowiązują limity do lekarzy specjalistów w opiece ambulatoryjnej i w niektórych świadczeniach w sieci kardiologicznej. Wcześniej takie limity zniesiono przy pierwszej wizycie w poradniach endokrynologicznej, kardiologicznej, neurologicznej, ortopedycznej. Poradnie specjalistyczne, które są finansowane z NFZ w ryczałcie ponad 580 w całym kraju, będą mogły od 1 lipca przyjąć każdego pacjenta i mieć zagwarantowane, że będą miały za zrealizowane świadczenie zapłacone w pełnej wysokości. Bezlimitowe świadczenia dotyczą świadczeń wyłączonych z ryczałtu, udzielonych w ramach ambulatoryjnej opieki specjalistycznej oraz niektórych świadczeń w ramach sieci kardiologicznej. Taka zmiana ma ułatwić dostęp pacjentom do specjalistów, skrócić kolejki.